And it's surrounded by foliage.
Cześć, witajcie. Dzisiaj spotykamy się, aby ograć betę, a właściwie alfę Destiny na PlayStation cztery, a grał Tomek.
Well, I'm ready if you are.
Tak, grałem w tę alfę, która właśnie już teraz wygląda, znaczy już wtedy, wtedy wyglądała fenomenalnie, w ogóle nie jak alfa, tylko jak już taka bardzo rozwinięta beta.
Fenomenalnie.
To już chociażby widać, jeśli chodzi o oprawę wizualną i całą mechanikę. E, podzielimy, myślę, te kwagransy, bo to będzie kilka kwagransów. Ten pierwszy to jest e, tylko i wyłącznie zadanie z głównej osi fabularnej, czyli trafiamy na Starą Rosję, czyli jedną z takich e, większych miejscówek w grze. E, jedna z większych, e, może nie tyle planet, ale właśnie takich, jeden z większych obszarów w całym Destiny. To właśnie tutaj rozgrywało się wiele wydarzeń na zwiastunach, na pierwszych zwiastunach z gry, więc na pewno jak ktoś oglądał Destiny w akcji wcześniej, to na pewno kojarzy te, te tereny. I co jest ciekawe, ja zacząłem grać solo, absolutnie w ogóle nie szukałem żadnej drużyny, skoczyłem do gry samemu i od razu na początku znalazłem jakąś ekipę, tak jak tutaj właśnie widać. Zupełnie przypadkowych graczy, nie, nie ustawiałem się z nimi wcześniej. E, tylko teraz właśnie jest to tyle ciekawie, że mm, żaden z nas nie robi misji fabularnej, tylko sobie zwiedzamy mm, tą planetę. E, nikt e, nie idzie tam, gdzie powinien, więc sprawdzamy sobie jakieś takie poboczne, poboczne smaczki, czym ta gra może nas zaskoczyć.
No właśnie, a jak rozbudowana, rozbudowana jest ta alfa? Bo z tego, co zapowiadali twórcy, to w finalnej wersji możemy się spodziewać naprawdę olbrzymich obszarów do eksploracji, olbrzymiej ilości zadań, questów i tak dalej, a, a co oferuje a alfa tak naprawdę na ten moment? Bo poza tym, że już wygląda naprawdę bardzo ładnie, trzeba przyznać, że pod względem technicznym to już jest gra, która powiedzmy, że no nie straszy jakoś tak bardzo mocno, no ale co mamy tutaj pod względem takim powiedzmy zawartości?
Absolutnie. Jeśli chodzi o zawartość, to twórcy mówią, że to jest nawet mniej niż dziesięć procent całej gry. Czyli mamy do y, dyspozycji kilka różnych misji. Y, mamy jedną misję z głównej osi fabularnej, mamy jeden scenariusz, y, jeśli chodzi o misje poboczne i mamy też P V P. Oprócz tego mamy też jeden scenariusz y, typu strike, czyli y, takie, taka misja na wzór trochę hordy. Także jest, jest co robić.
No takie tam opony, palenie opon, flagi solidarności i tak dalej.
No, niech tak będzie.
Taki żart, że strajk.
<laughs>
<laughs> Okej, ale skupmy się na tym, co na ekranie i ten, ten materiał poświęcimy zadaniom fabularnym, tak? Tej głównej osi.
Tak, jest jedno zadanie fabularne w Alfie, dosyć proste i dosyć krótkie, właściwie wszystko można skończyć w dziesięć piętnaście minut, gdybym od razu się tam udał. Ale teraz troszkę utknęliśmy, to są też chyba nowi gracze, którzy dopiero skoczyli do tej gry i chcą chyba zwiedzić jak najwięcej. Dlatego nie idziemy od razu wykonywać głównego zadania, tylko trochę się kręcimy po okolicy. Przy okazji właśnie spotykamy mm, jakichś takich pobocznych przeciwników. O, tutaj fajny efekt, jak się w kogoś strzeli z dosyć nietypowej amunicji. E, także no ja tu chciałem właśnie jakoś popchnąć akcję, jakoś pójść z tymi graczami do przodu, ale oni za bardzo nie chcieli ze mną współpracować, więc w końcu podjąłem decyzję, że tę misję wykonam samemu. Mm, ale najpierw właśnie też po, chciałem sobie troszkę pozwiedzać i podziwiać te widoczki, ponieważ naprawdę niby alfa, a wszystko wygląda bardzo, bardzo ładnie. Także tutaj jeszcze staram się... O, tutaj właśnie można jednym przycis- za pomocą jednego przycisku e, sprawdzić, e, jaki mamy cel. Właściwie to jest chyba po raz pierwszy wykorzystany ten touchpad na, na nowym padzie, że wciskamy go raz i, i wtedy poznajemy nasz cel.
No pierwszy to może nie, ale pierwszy raz się spotkałeś z tym.
Może nie pierwszy, ale jeden... No tak, pierwszy raz się spotkałem.
No Tomek jest świeżo upieczonym posiadaczem P S cztery, tak nawiasem rzecz biorąc.
You know, this place must have been amazing.
Nubem, nubem.
Nubem, krótko mówiąc, <laughs> ale z doświadczeniem konsolowym jak najbardziej.
Thousands of Mordant colony ships, off to build cities beyond.
Jeśli chodzi o moje odczucia względem Destiny, to jestem bardzo ciekaw, jak to będzie naprawdę wyglądało w praniu, ponieważ prezentacje, do, które do tej pory przeprowadzało Bungie, mowa, mowa oczywiście o y, tych film, filmach prezentujących rozgrywkę, nie o,
Now fallen, just picking its
Były zbyt ładne.
nie, nie o zwiastunach, nie tyle zbyt ładne, co po prostu tam wszystko było jak w zegarku i to jest chyba największa wada tych takich y, przygotowanych przez deweloperów prezentacji, że tam faktycznie wszystko gra.
Up the hill, the building with the radar. That's the Skywalk.
Mieliśmy to tak samo w Division, gdzie faktycznie to wyglądało bardzo, no, bardzo mocno reżyserowane.
Aha, mówisz o tym, że... Yy... No oczywiście, oczywiście tak.
To samo było z, z ostatnio z prezentacją Rainbow Six Siege, a tutaj proszę, okazuje się, no, napotkałeś graczy, którzy kompletnie nie interesują się tym, co ty chcesz osiągnąć, no i gdzieś tam swoją drogą poszli.
Którzy kompletnie ze mną nie współpracują.
Jestem bardzo ciekaw, jak pod tym względem uda się Destiny zbudować tą, powiedzmy, bazę graczy, którzy mm, będą ze sobą grali w taki sposób, powiedzmy, bardzo składny, złożony i tak dalej.
Dlatego najlepiej właśnie grać z kimś, kogo się zna, stworzyć jakąś drużynę.
Tak, dokładnie, w gronie znajomych. My, mało tego, nie wiem, jak jest z takim, powiedzmy, singleplayerowym potencjałem tej gry, bo, bo mówisz, że tę misję chcesz skończyć w pojedynkę i pytanie, czy, czy się da i czy to nie jest jakaś mniejsza przyjemność z gry.
E, powiem tak, każdą misję, każdą e, ogrywaną zawartość zaczynamy od rzucenia okiem na mapę planetarną. I tam, kiedy wybieramy sobie jakąś określoną misję, określony tryb, to mamy pokazane, ilu graczy powinno uczestniczyć w takiej rozgrywce. Jeżeli mamy taką prostą misję jak ta, to bodajże miałem, że informację, że mogę ją skończyć solo, a mogę ją skończyć w maksymalnie towarzystwie czterech graczy. I także to jest też informacja, ilu graczy może maksymalnie być w jednej sesji. Jeżeli mam napisane na początku, że misja jest przewidziana dla czterech graczy, no to maksymalnie mogę spotkać tylko czterech, trzech innych, innych wojowników. Tutaj chciałem sprawdzić, czy mogę, <laughs> czy mogę jakby przejść tam dalej, czy, czy to nie jest jakby jakaś zablokowana zawartość, no i faktycznie jest, nie mogłem, nie mogłem się dalej ruszyć.
Nie, nie możesz. <laughs>
Także odrodziłem się tuż, tuż tu obok.
A jak wygląda właśnie z tymi respawnami, z odradzaniem się? To są punkty kontrolne jakieś, czy...
Nie, właściwie odradzam, jeśli chodzi o tą misję właśnie fabularną, to odradzam się właściwie w, w tuż obok swojego ciała, także nie muszę też dużo czekać, więc, więc tutaj akurat jest bardzo, bardzo fajnie. W innych trybach jest trochę inaczej, czasami trzeba odczekać kilkanaście sekund, ale to już pewnie pokażemy w innych kwagransach.
Jak oceniasz walkę w Destiny? Jak się strzela? Czy to jest dobry feeling, czy jeszcze wymaga dopracowania?
Generalnie giver jest mnóstwo i każda z nich jest na swój sposób oryginalna. Niektóre givery to po prostu takie dosyć standardowe, standardowe bronie, nie, nie mają jakichś wielkich, fajnych mocy, ale są też takie, które działają na specjalne surowce i, i, i fajną, fajną robią rozpierduchę, ale to wszystko jest bardzo zręcznościowe, dlatego jak ktoś szuka akcji rodem z Borderlands, czy Halo, czy Call of Duty, to myślę, że się nie zawiedzie, bo tutaj faktycznie trzeba szybko reagować na to, co się dzieje na ekranie. Też również trzeba unikać pocisków, które nie od razu wpadają w nasze ciało, tylko jednak troszkę fruną, więc można sobie jakby robić bardzo fajne, przyjemne uniki.
A jak jest ze sztuczną inteligencją, bo e, P V P swoją drogą oczywiście, bo, bo to będzie oczywiście wszystko się skupiało wokół balansu rozgrywki i tak dalej, natomiast no, mocny nacisk twórcy też kładą na y, player versus environment, czyli P V E.
Mhm. To mnie zaskoczyło bardzo pozytywnie zresztą, że S I wreszcie nie jest takie tępe, jak to zwykle bywa w tego typu produkcjach, że ci przeciwnicy faktycznie nie tyle chowają się za winklem, co bywają takie sytuacje, że na przykład mm, rozwalę całą grupę, prawie całą grupę przeciwników, zostanie może dwóch, trzech i widzę, że oni się rozbiegają, starają się znaleźć jakąś osłonę, wychylają się, tylko sprawdzają, czy jestem gdzieś w pobliżu, czy zagrożenie minęło. Także wow, no przy okazji też flankują, starają się atakować w grupie, tworzą zasadzki na nas, więc na przykład jest jakiś otwarty teren, my się tam udajemy i nagle się okazuje, że, że tam jest od groma przeciwników, którzy tylko czekali, aż wpadniemy w ich zasadzkę.
No muszę przyznać, że z perspektywy postronnego widza, no to Destiny, tak jak mówiłem wcześniej, naprawdę spore robi wrażenie pod względem graficznym. Nie jest to może najpiękniejsza gra, którą widziałem, ale naprawdę jest nieźle, biorąc pod uwagę również, że to jest P S cztery, tak więc konsola y, oczywiście świeża, y, ma-, mająca bardzo duże możliwości, no ale jednak do high-endowych P C-ów i jej daleko.
Zwróćcie uwagę na...
Jestem bardzo ciekaw, y, jak wiele da się twórcom z niej w-, wyciągnąć.
Zwróćcie uwagę na cykl dnia i nocy. To zaczynaliśmy misję, to było bardzo jasno.
A teraz już jest zmierzch.
Słoneczko zachodziło, teraz już jest o wiele ciemniej, śnieg pada. E, także wow, no fajnie, fajnie to zrobili. Otoczenie się zmienia.
To znaczy t-, ten śnieg tutaj leżący w tym miejscu mapy, on by tutaj nie leżał?
Podejrzewam, że pewnie by leżał, tak, bo jesteśmy trochę wyżej niż, niż, niż na początku.
Mhm. Ale oświetlenie by się zupełnie zmieniło i mogłoby to wyglądać zupełnie inaczej.
Tak, tak, tak. Tutaj jeszcze szybki rzut oka na naszą postać. Oczywiście to jest właśnie fajne, że mm, Destiny to jest tak jakby połączenie trzech różnych rzeczy, czyli mamy rozmach i świat z rodem z gier M M O, mamy strzelankę rodem właśnie z takich typowych shooterów typu Call of Duty, Halo, Borderlands, co zresztą widać pewnie na tym materiale. No i mamy też R P G elementy, czyli takie klasyczne rozwijanie postaci, pielęgnowanie i jakby dodawanie umiejętności według naszego uznania. Także te wszystkie trzy elementy fajnie ze sobą współgrają i, i mam nadzieję, że w pełnej wersji będzie to jeszcze bardziej soczyste.
No to na pewno jest wiel-, trudne zadanie, żeby stworzyć grę, w której, e, zarówno ten element, te elementy R P G, jak i te elementy strzelankowe, jak i również ogrom świata, no były dopieszczone, bo nie da się ukryć, że przed Destiny jest bardzo wysoko stawiana, e, poprzeczka, jak jest po trochu wszystkiego, to z reguły, jak ładne powie-, powiedzenie jest takie, że jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego.
Jak coś jest do wszystkiego, to no właśnie. No dokładnie.
E, i to jest na pewno, e, bardzo duże wyzwanie, żeby te wszystkie trzy elementy ze sobą należycie współgrały. E,
Tutaj zwróćcie uwagę, że wyciąłem w pień tą ekipkę. Poszedłem troszkę dalej, okazało się, że nastąpił respawn, czyli wrogowie się odrodzili i muszę po, po raz kolejny ich pokonać.
no to jest wada czy zaleta twoim zdaniem?
E, no właśnie, cały czas się zastanawiam, jak to, jak to mm, ugryźć, ponieważ jest jeszcze ta dru- druga grupa, którą zostawiłem w, w tyle i oni pewnie też będą chcieli skończyć to zadanie. No i wtedy by się trochę zdziwili, gdyby mm, szli i okazało się, że nie ma żadnych przeciwników, <laughs> że ktoś odwalił robotę za nich.
Grim.
Czyli oni się po prostu zrespawnują.
This is one of Skywatch's old
No.
Tak, czyli takie klasyczne respawny, żeby,
array stations. Linked in the
Klasyczne respawny, jak to w M M O, wiadomo, mo-, mobów, mobów musi starczyć dla każdego.
żeby spóźnialscy mieli co robić. Tak, tak. To nie jest tylko tak, że ja mam przeżywać przygody, tylko też inni, którzy nie za bardzo chcieli ze mną pójść, to też będą mogli sobie trochę pograć, postrzelać.
Dead end. Fallen sealed this area.
Różnorodność lokacji.
I can get it open.
Zobaczcie tylko, e, na przestrzeni tego Fragmentu gry dopiero kilkanaście minut, a już mieliśmy miejscówki takie pustynne, weszliśmy nieco wyżej śnieg, w dodatku faktycznie zmiana czasu w grze.
Tak, to jest krótka misja.
No a teraz jesteśmy w takim bardziej
Teraz jest bardzo klaustrofobicznie.
Really didn't want anybody getting in.
indus-, industrialnym wnętrzu, jakieś klaustrofobiczne ciemności, no to wszystko jest
Or out.
Takie lekkie klimaty Dead Space'a nawet, także fajnie, fajnie twórcy budują klimat w dosyć ograniczonym czasie, co jakby bardzo chętnie zobaczę, jak to będzie w pełnej wersji właśnie, jak to oni będą budować takie konkretniejsze scenariusze, które będą jakby trochę dłuższe niż ta, ta przykładowa
naprawdę, robi wrażenie.
What is this?
misja. Tu już jest praktycznie końcówka, jesteśmy w takim ulu kosmicznym, gdzie będzie się roiło od wrogów, zaraz zobaczycie zresztą.
Lots of motion ahead. I've got a bad feeling about this.
I oczywiście naszym celem, no tutaj nie jest jakoś bardzo odkrywczo, jest pokonanie jakiegoś kosmicznego strzygi, czy kosmicznej strzygi.
It can't be. It's the Hive.
No i są, proszę bardzo.
I tutaj mam taki mały apel do twórców, żeby troszkę jednak ogarnęli walkę wręcz, ponieważ właściwie każde zagrożenie da się wyeliminować jednym przyciskiem myszki. Wystarczy robić moonwalka i uderzać nożem i właściwie wszystko jest, jest po kłopocie.
Czyli mamy jednak y, też, no nie ukrywam, <laughs> do, do tej pory mówiliśmy o Destiny teraz, y, niemalże w samych superlatywach, no ale z drugiej strony trzeba pamiętać o tym, że jest to alfa, że jeszcze sporo rzeczy
No są takie niedoróbki.
There's a wizard here.
jest przed Bungie do zrobienia.
You see something floating in the air, you have to kill it.
Na razie nóż jest O P, po prostu. Overpower.
Overpowered. <laughs> No tak, każda gra, y, począwszy na shooterach, skończywszy na przykład na y, sieciowych R P G-ach typu Dark Souls, World of War-, Warcraft i tak dalej. Te gry wymagają ciągłego y, balansu, bo wystarczy jakaś drobna zmiana i ona potrafi bardzo rozsierdzić y, społeczność, bo na przykład jedna gra jest, no, y, gra broń, jedna broń jest przesadzona zupełnie, no i niestety psuje rozgrywkę, bo coraz więcej osób sięga po nią i tak naprawdę y, łatwo jest ten balans zepsuć.
Mhm.
Zobaczymy, jak będzie z Destiny. E, co jeszcze możemy powiedzieć o tym fragmencie fabularnym? Jak rozumiem, to wszystko się dzieje w obrębie świata, który jest ciągle otwarty. Nie, nie mieliśmy żadnego loadingu ani nic i to jest oczywiście na plus.
Oczywiście tak.
Jestem ciekaw, czy tu będą jakieś rzeczy, powiedzmy, zbliżone do takich klasycznych instancji
Właściwie ta gra jest stworzona z całej z instancji, bo jedna wielka instancja, tak.
rajdów. To jest jedna wielka instancja.
To nie jest tak, że trafiamy do ogromnego świata jak w M M O, że jest tysiąc graczy, jest jeden wielki chaos. Tylko wszystko jest ładnie uporządkowane, posegregowane. Każdy może sobie wybrać konkretny tryb, czy chce...
Aha, czyli z tej mapy tak właściwie wchodzisz do poszczególnych, tak powiedzmy, instancji.
Tak. Instancji, tak, to są właśnie instancje. Także masz instancje fabularne, tak jak to, masz instancje jakby eksploracyjne, że możesz się szwendać i wy-, wykonywać zadania poboczne, pewnie będzie kwagrans. Masz y, również inne instancje, także tak, P V P, także to wszystko sobie wybierasz.
P V P na przykład.
To nie jest tak, że trafiasz do ogromnego, wielkiego świata, tylko wszystko jest podzielone na konkretne kategorie.
No i brawo. Level wbity.
Wow. To już pewnie będzie końcówka, bo...
I to jest koniec, moi drodzy.
The Hive haven't been on Earth for centuries.
Spotkamy się w kolejnym kwagransie z Destiny.
That